Deszcz lał się strumieniami po brukowanych ulicach Starego Miasta w Warszawie, jakby niebo samo płakało za zapomnianymi marzeniami. Stałem pod daszkiem małej kawiarni, patrząc, jak krople odbijają się od kałuż, gdy nagle drzwi otworzyły się z impetem i wiatr wepchnął do środka sylwetkę, którą próbowałem wymazać z pamięci przez całe osiem lat. To był on, Kuba, z włosami przyklejonymi do czoła, oczami pełnymi burzy i dłonią wyciągniętą w geście, który krzyczał: przepraszam, zanim jeszcze zdążyłeś mnie znienawidzić na nowo. Moje serce zamarło, a kubek z kawą wypadł mi z ręki, rozlewając się po podłodze jak czarna krew wspomnień. Kuba stał tam, dysząc ciężko, jego płaszcz ociekał wodą, a na twarzy malowała się mieszanka strachu i determinacji, której nie widziałem od czasów, gdy byliśmy tylko dwójką naiwnych chłopaków marzących o świecie poza szarymi blokami Pragi. Tomek, muszę z tobą porozmawiać. Proszę, nie uciekaj znowu, wyszeptał, a jego głos, choć drżący, niósł w sobie echo tamtych letnich nocy nad Wisłą, kiedy szeptaliśmy sobie sekrety pod gwiazdami. Nie mogłem się ruszyć, bo w jednej chwili lata udawania, że go nie ma, rozsypały się jak domek z kart, a ja stałem twarzą w twarz z duchem, który nigdy naprawdę nie odszedł. Warszawa tego dnia była jak zawsze, chaotyczna, pełna pośpiechu, ukrytych historii. Ludzie mijali kawiarnię, rozpinając parasole, a ja czułem, jak ściany tego małego lokalu na ulicy Freta zwężają się wokół nas. Wybrałem to miejsce przypadkiem, szukając schronienia przed ulewą po długim dniu w redakcji Gazety Wyborczej, gdzie pisałem artykuły o kulturze, udając, że moje życie jest poukładane. Ale Kuba... On zawsze miał dar burzenia porządku. Siadaj, burknąłem w końcu, wskazując na mokre krzesło naprzeciwko, choć każda cząstka mnie krzyczała, by uciec. Usiadł, zdejmując płaszcz, i wtedy zobaczyłem, jak bardzo się zmienił. Policzki zapadnięte, oczy zmęczone, ale ten sam uśmiech, który kiedyś rozświetlał całe moje istnienie. Rozmowa zaczęła się nieporadnie, od banalnych pytań o pracę i rodzinę. Opowiedziałem mu o moim życiu w stolicy, o mieszkaniu na Powiślu, o kumplach z redakcji, o tym, jak nauczyłem się piec chleb w sobotnie poranki, by zapomnieć o samotności. On słuchał, kiwając głową, ale jego palce nerwowo bawiły się serwetką, jakby bał się, że jeśli przestanie, wszystko się skończy. Wróciłem do Warszawy miesiąc temu, powiedział w końcu, patrząc w okno, gdzie deszcz nadal bębnił o szyby. Po tylu latach w Krakowie. Nie mogłem dłużej uciekać. Musiałem cię znaleźć, Tomek. Musiałem powiedzieć, że żałuję. Te słowa wisiały w powietrzu jak dym z cygar, których kiedyś paliliśmy ukradkiem na dachach bloków, i nagle poczułem, jak gardło mi się zaciska.
Pamiętam tamten dzień, kiedy wszystko się skończyło, jakby to było wczoraj. Byliśmy dwudziestolatkami, świeżo po studiach, ja z dyplomem z filologii polskiej na U W, on z grafiką na S P w Krakowie, ale wtedy jeszcze mieszkaliśmy razem w małym pokoiku na Saskiej Kępie. Warszawa była naszym światem, bulwary wiślane pełne spacerowiczów, koncerty w Hydrozagie, gdzie tańczyliśmy do rana przy muzyce Indie, i te ciche wieczory w Parku Skaryszewskim, gdzie leżeliśmy na trawie, trzymając się za ręce i marząc o wyjeździe do Paryża. Kuba był moim pierwszym, nie w sensie fizycznym, bo to przyszło naturalnie, jak oddech, ale pierwszym, który sprawił, że zrozumiałem, kim naprawdę jestem. W tamtych latach Polska jeszcze nie była gotowa na nas, homofobia czaiła się w radiu, w kościele na rogu, w spojrzeniach sąsiadów. Ale my byliśmy odważni, albo głupi, i wierzyliśmy, że miłość pokona wszystko. A potem przyszedł ten wieczór w dwa tysiące siedemnastym roku. Jego rodzina z małego miasteczka pod Radomiem dowiedziała się, nie wiem jak, może przez plotki, może przez zdjęcie, które wrzuciłem na Facebooka bez zastanowienia. Kuba wrócił do domu na weekend i nie wrócił. Dzwoniłem, pisałem, jeździłem autobusem do Radomia, ale drzwi otworzyła mi jego matka z twarzą jak kamień. Nie chcę cię znać. Idź stąd, zanim zrobisz mu krzywdę. Czekałem pod ich blokiem godzinami, aż w końcu zobaczyłem go w oknie, bladego, z walizką w ręku, wsiadającego do pociągu do Krakowa. Nie powiedział ani słowa, tylko spojrzał na mnie przepraszająco, a potem zniknął w tumanie pary. Próbowałem zapomnieć, rzuciłem się w pracę, spotykałem się z kumplami z gejowskiego stowarzyszenia Lambda, nawet wyjechałem na miesiąc do Berlina, ale on zawsze wracał w snach, jako cień, jako szept wiatru nad Wisłą. Teraz, w tej kawiarni, Kuba pochylił się bliżej. Po tym wszystkim. Ojciec mnie wyrzucił. Matka płakała, brat mówił, że jestem wstydem rodziny. Uciekłem do Krakowa, znalazłem pracę w agencji reklamowej, ale nigdy nie byłem szczęśliwy. Spotykałem się z kimś, ale to nie było to. Zawsze myślałem o tobie, Tomek. O tym, jak cię zraniłem, uciekając zamiast walczyć. Jego głos łamał się, a ja czułem, jak łzy napływają mi do oczu, nie z żalu, ale z ulgi, że w końcu to powiedział. Kelnerka przyniosła nam herbatę, parującą i gorącą, i przez chwilę siedzieliśmy w milczeniu, słuchając deszczu. Dlaczego teraz? Zapytałem cicho. Bo zrozumiałem, że życie jest za krótkie na żale. A ty? Ty zasługujesz na prawdę. Wstałem, płacąc rachunek, i gestem zaprosiłem go na spacer. Deszcz ustał, pozostawiając po sobie świeże powietrze i kałuże odbijające światła latarni. Szliśmy nowym światem, mijając księgarnie i kawiarnie pełne studentów, a on opowiadał o latach w Krakowie, o plantach jesienią, o festiwalach filmowych w Kijów Centrum, o tym, jak projektował plakaty dla teatrów, ale zawsze czuł pustkę. Tam jest pięknie, ale bez ciebie.
To tylko dekoracje, przyznał, zatrzymując się pod pomnikiem Kopernika. Dotknąłem jego ramienia, pierwszy raz od lat, i poczułem, jak prąd przebiega mi przez ciało. Nie było w tym niczego więcej niż tęsknota, czysta i prosta. Dotarliśmy do mojej kamienicy na Powiślu, gdzie Wisła leniwie płynęła w oddali, a mosty migotały światłami. Zaprosiłem go na górę, nie myśląc o konsekwencjach, po prostu chciałem, by został chwilę dłużej. Mieszkanie było skromne, książki na półkach, plakat z koncertu Telaw na ścianie, garnek z zupą pomidorową na kuchence. Kuba usiadł na kanapie, rozglądając się z uśmiechem. Pamiętasz, jak gotowaliśmy razem pierogi? Twoje zawsze wychodziły krzywe. Śmialiśmy się, a napięcie trochę zelżało. Opowiedziałem mu o moich tekstach, o reportażu z Marszu Równości w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, kiedy tłum skandował miłość nie wyklucza, i o tym, jak Polska powoli się zmienia, choć wolno jak lodowiec. Noc zapadła szybko, a on nie chciał iść. Mogę spać na kanapie? Jutro rano wrócę do hotelu. Zgodziłem się, podając mu kołdrę i kubek z mlekiem. Leżąc w łóżku, słuchałem jego oddechu z salonu i myślałem o tym, co będzie dalej. Czy to szansa na drugi początek, czy tylko echo przeszłości? Sen przyszedł niespokojny, pełen wspomnień, spacerów po Łazienkach Królewskich, gdzie karmiliśmy kaczki i szeptaliśmy kocham cię po polsku i angielsku, mieszając słowa jak składniki ciasta. Rano obudziłem się do zapachu kawy. Kuba stał w kuchni, nucąc pod nosem autobiografię Perfektu, i podał mi filiżankę z uśmiechem. Dziś pokażę ci Kraków w miniaturze, mam w kieszeni album ze zdjęciami. Przeglądaliśmy je przy śniadaniu, Wawel w śniegu, rynek główny latem, on z pędzlem w ręku. Ale pod zdjęciami kryły się historie o samotnych wieczorach, o terapii, którą zaczął rok temu, o przyjaciołach z krakowskiej społeczności L G B T, którzy zachęcali go do powrotu. Powiedzieli, że jeśli nie naprawię tego, co zepsułem, nigdy nie będę wolny, wyznał, kładąc dłoń na mojej. Wyszliśmy na miasto, do Parku Saskiego, gdzie jesienne liście kładły się dywanem pod nogami. Rozmawialiśmy o wszystkim i o niczym, o polityce, która nas dzieliła, ja lewicowiec, on bardziej konserwatywny z rodzinnych tradycji, o filmach Wajdy, które oglądaliśmy razem, o tym, jak świat się zmienił od czasów naszej młodości. Zatrzymaliśmy się przy fontannie, gdzie kiedyś rzucaliśmy monety z życzeniami. Co byś życzył sobie teraz? Zapytałem. Spojrzał mi w oczy, ciebie. Znowu? Pocałunek był delikatny, jak muśnięcie wiatru, nienamiętny, ale pełen obietnicy, pod słońcem, które przebijało się przez chmury. Dni mijały jak w transie. Spotykaliśmy się po pracy, ja w redakcji, on w tymczasowej agencji graficznej, którą znalazł w stolicy. Chodziliśmy na bulwary, jedliśmy zapiekaki u żaby, słuchaliśmy koncertów w studenckich klubach na Żoliborzu. Kuba opowiadał o swojej rodzinie, matka dzwoniła czasem, ojciec milczał, ale brat zaczął pisać maile, pytając o tego Tomka z dawnych lat.
Zmieniają się, powoli, mówił z nadzieją. Ja dzieliłem się swoimi lękami, o singlowym życiu, o tym, jak czasem budzę się w nocy z myślą, że nikt nie zostanie na zawsze. Pewnego wieczoru, w listopadowym chłodzie, poszliśmy do teatru dramatycznego na Romeo i Julię w reżyserii Jarzyny, wersję pełną buntu i namiętności, gdzie miłość wygrywa zło. Siedzieliśmy blisko, nasze kolana dotykały się w ciemności, a gdy kurtyna opadła, wyszliśmy z emocjami na wierzchu. To my byliśmy tacy, zakochani wbrew światu, szepnął Kuba, tuląc mnie w zaułku. Spacerowaliśmy do rana, mijając Pałac Kultury, który górował nad nami jak strażnik tajemnic. Ale przeszłość nie dawała o sobie zapomnieć. Dostałem maila od starego znajomego z Radomia, plotki o Kubi krążyły, rodzina była w szoku po jego powrocie do Warszawy. Uważaj, Tomek, oni wciąż nie akceptują. Kuba wiedział o tym, pokazał mi list od matki, pełen łez i próśb o normalność. Siedzieliśmy w moim mieszkaniu, patrząc na Wisłę z balkonu, i płakaliśmy, nie z rozpaczy, ale z wyzwolenia. Walczymy razem tym razem, obiecałem, a on kiwnął głową, ściskając moją dłoń. Zima nadeszła z pierwszym śniegiem, pokrywając miasto białą kołdrą. Urządziliśmy sobie małą gwiazdkę we dwoje, choinka second handu, piernik upieczony przeze mnie, wciąż krzywy, kolendy grane na starym gramofonie. Kuba narysował dla mnie kartkę, nas dwoje nad Wisłą, z napisem na zawsze, jeśli pozwolisz. To był moment, kiedy zrozumiałem, że przebaczenie to nie zapomnienie ran, ale budowanie mostu nad nimi. Lata próby zapomnienia minęły, ale on wrócił, nie jako cień, ale jako partner. Wiosną dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, podczas Marszu Równości, szliśmy ramię w ramię, z tęczowymi flagami, wśród tysięcy głosów skandujących wolność. Jego oczy błyszczały dumą, a ja wiedziałem, że to dopiero początek. Warszawa, z jej mostami i rzekami, stała się naszym domem, miejscem, gdzie miłość, choć krucha, kwitnie jak wiśnie w Łazienkach. Ale to nie koniec, to historia, która trwa, z każdym dniem silniejsza. Bo gdy pojawił się z prośbą o przebaczenie w oczach, zrozumiałem, że zapominanie było błędem. Prawdziwa miłość czeka, cierpliwa jak Wisła. Śnieg topniał powoli, odsłaniając szare chodniki nowego miasta, a my z Kubą wchodziliśmy w nowy rytm życia, jakby Warszawa sama nas prowadziła. Rano budziliśmy się w moim mieszkaniu na Powiślu, gdzie promienie słońca wpadały przez żaluzje, malując pasy na pościeli. On, zaspany, z włosami w nieładzie, parzył kawę, nucąc fragmenty piosenek elektrycznych gitar, a ja, wciąż z notesem w ręku, notowałem pomysły na artykuły o młodych artystach, o zmianach w polskim społeczeństwie, o parach jak my, które walczą o widoczność bez hałasu.
Praca Kuby w agencji kwitła. Projektował kampanię dla N G O sów promujących równość, jego plakaty z tęczowymi motywami pojawiały się na słupach ogłoszeniowych w całym mieście. To dla nas, mówił, pokazując mi szkice na tablecie, gdzie dwie sylwetki splatały dłonie nad mapą Polski. Ja pisałem cykl felietonów dla Polityki o tożsamości queer w kulturze, od Poego do współczesnych poetów jak Szczepan Twardoch, ale zawsze z nutą osobistą, choć bez imion. Wieczorami spotykaliśmy się w knajpce pod Filozofem na Nowym Świecie, gdzie jedliśmy żurek i debatowaliśmy o polityce, o wyroku T K, o protestach strajku kobiet, o tym, jak Europa patrzy na nas z mieszanką podziwu i troski. Jednak nie wszystko było różowe. Kuba miał koszmary, budził się zlany potem, mamrocząc ojcu, który kiedyś nazwał go hańbą. Trzymałem go wtedy, głaszcząc po plecach, szepcząc, jesteś moim honorem. Ja z kolei zmagałem się z wątpliwościami, czy to nie iluzja, odgrzewany romans? Spotkaliśmy się z terapeutą z Lambdy, starszym panem o siwych włosach i ciepłym głosie, który słuchał nas w gabinecie na Marszałkowskiej. Przebaczenie to proces, powtarzał, a my kiwaliśmy głowami, trzymając się za ręce pod stołem. Wiosna przyniosła rozkwit, spacerowaliśmy po Łazienkach, gdzie pawie rozpościerały ogony, a staw odbijał pałac na wyspie. Kuba kupił bilety na koncert w Filharmonii Narodowej, muzyka Chopina, pełna tęsknoty i nadziei, rezonowała z nami jak echo serca. Po koncercie, w taksówce wracającej przez most Poniatowskiego, pocałował mnie pierwszy raz z inicjatywy, delikatnie, z dłonią na karku, a ja poczułem, jak lód w piersi topnieje. Dziękuję, że dałeś mi szansę, wyszeptał. Lato było nasze, wyjazd nad Bałtyk, do Gdańska, gdzie spacery po Westerplatte mieszały się z plażowymi leniwymi dniami. Wynajęliśmy domek w Sopocie, z widokiem na morze, i tam, przy ognisku na brzegu, opowiedział mi o latach w Krakowie, o przypadkowych randkach w barach na Kazimierzu, o festiwalu Miłość w czasach zarazy, gdzie tańczył solo, myśląc o mnie. Byłeś moim duchem, przyznał, rzucając patyk w fale. Ja podzieliłem się historiami z Berlina, o Pride w Kreuzbergu, o tym, jak tam nauczyłem się być sobą, ale zawsze wracałem z pustką. Powrót do Warszawy oznaczał wyzwania. Jego rodzina napisała list, matka prosiła o spotkanie, ojciec milczał, ale brat przyjechał incognito na kawę w kawiarni na Starówce. Jesteście szczęśliwi? To najważniejsze, powiedział nieśmiało, a Kuba ściskał moją dłoń pod stołem. To był przełom, powoli mosty się budowały. Jesienioliśmy w wystawie jego prac w Zachęcie, sala pełna ludzi, wina i bro. Jego instalacja Mosty nad Wisłą, rzeźby z drutu i świateł, symbolizujące połączenia, wzruszyła mnie do łez. Po wernisażu, w tłumie znajomych, ktoś zapytał, jak się poznaliście? Kuba spojrzał na mnie, jak w starej baśni, nad rzeką, pod gwiazdami.
Zima dwa tysiące dwudziestego szóstego roku zamknęła koło. Na Sylwestra poszliśmy na balkon, patrząc na fajerwerki nad Pałacem Kultury. Próbowałem zapomnieć, ale nie mogłem, powiedziałem, a on odparł, a ja próbowałem wrócić za wcześnie. Teraz jest idealnie. Trzymaliśmy się mocno, a miasto huczało obietnicami. Światło poranne wlewało się do mieszkania, budząc nas leniwie, a zapach świeżo parzonej kawy mieszał się z nutą cynamonu od croissants, które Kuba przyniósł z piekarni na rogu. Warszawa budziła się z nami, tramwaje terkotały po torach, a z oddali dochodził szum samochodów na Alejach Jerozolimskich. Siedzieliśmy przy stole, przeglądając Rzeczpospolitą i śmiejąc się z absurdalnych nagłówków, ale pod tą codziennością kryła się głębsza nić, zaufanie, które budowaliśmy cegła po cegle. Kuba zaczął freelansować, jego projekty dla kampanii równościowych zyskały rozgłos. Jeden z plakatów, z dwoma dłońmi splatającymi się nad mapą Polski, wisiał w biurze kampanii przeciw homofobii. Ja dostałem propozycję książki, zbiór esejów o miłości w cieniu historii, inspirowany nami, choć bez szczegółów. Pisaliśmy wieczorami, on szkicując przy lampce, ja stukając w klawiaturę, z herbatą z malin na podorędziu. Wiosna dwa tysiące dwudziestego siódmego przyniosła niespodziankę, zaproszenie na wesele brata Kuby w Radoniu. Pojedziesz ze mną? Zapytał niepewnie, a ja kiwnąłem głową, choć serce waliło mi jak młot. Podróż pociągiem była pełna wspomnień, mijaliśmy pola Mazowsza, gadając o dzieciństwie, on o boiskach pod blokiem, ja o książkach w bibliotece na Pradze. Na weselu, w sali z girlandami, rodzina patrzyła ostrożnie. Matka uścisnęła mnie nieśmiało, ojciec mruknął witaj, a my tańczyliśmy dyskretnie do prawy do lewego. To był krok, nieperfekcyjny, ale prawdziwy. Lato spędziliśmy w Tatrach, wędrując szlakami do Morskiego Oka. Plecaki na ramionach, mapy w dłoniach, śmialiśmy się z zadyszki i karmiliśmy wiewiórki. Na szczycie, z widokiem na doliny, Kuba wyjął pierścionek, prosty, srebrny, z wygrawerowanym most. Nie małżeństwo, jeszcze nie, ale obietnica, powiedział, a ja, ze łzami w oczach, założyłem go na palec. Schodziliśmy w milczeniu, trzymając się za ręce, z wiatrem niosącym echo wolności. Jesienioliśmy w debacie w Klubie Inteligencji Katolickiej o akceptacji w rodzinach, z naszymi historiami, anonimowo. Publiczność słuchała, zadając pytania, a ja czułem dumę, patrząc na Kubę, jak mówi o przebaczeniu z pasją artysty. Po debacie, w deszczowej nocy, wróciliśmy do domu taksówką, tuląc się na tylnym siedzeniu. Zima przyniosła próbę, choroba matki Kuby, pobyt w szpitalu w Radoniu. Pojechaliśmy razem, siedząc przy łóżku, trzymając jej dłoń. Jesteście dobrzy dla siebie, wyszeptała, a on płakał, ja go pocieszałem. To scementowało nas, rodzina to nie tylko krew, ale wybór. Wiosna dwa tysiące dwudziestego ósmego roku, moja książka wyszła, dedykowana temu, co wrócił.
Recenzje były ciepłe, a Kuba projektował okładkę, nas dwoje jako cienie nad rzeką. Świętowaliśmy w restauracji nad Wisłą, z winem i toastami za przyszłość. Lato, wyjazd do Paryża, marzenie z młodości. Spacer po Sekwanie, Louvre, kawiarnię Montmartre, tam, pod wieżą Eiffla, pocałowaliśmy się przy zachodzie słońca, czując, że świat jest nasz. Jesienią Kuba dostał stałą pracę w warszawskiej agencji, a ja awans w redakcji. Życie płynęło, stabilne, pełne drobnych radości, kino studyjne, koncerty w Palladium, spacery po Wilanowie. Zima zamknęła rok, na gwiazdkę pojechaliśmy do Radomia, gdzie ojciec w końcu powiedział: cieszę się, że jesteś szczęśliwy, synu. Łzy, uściski, kolacja z pierogami, uzdrowienie. Ciepłe dni lata dwa tysiące dwudziesty ósmy rok rozgrzewały ulice Warszawy, a my z Kubą odkrywaliśmy miasto na nowo, jakby każdy zakątek krył ukryty skarb. Rowerami po Vistuli, pikniki w parku Morskie Oko, nie tym tatrzańskim, ale miejskim, z kaczkami i wiewiórkami. On malował akwarelami pejzaże, ja pisałem wiersze do szuflady, inspirowane jego spojrzeniem. Jesienią dołączyliśmy do grupy wsparcia dla par L G B T, spotkania w kawiarni na Tamce, gdzie dzieliliśmy się historiami. Poznaliśmy Asię i Marcina, parę z Krakowa, i razem organizowaliśmy warsztaty o komunikacji. Kuba prowadził sesje rysunkowe, ja pisarskie, a śmiech mieszał się z łzami uzdrowienia. Zima dwa tysiące dwudziestego ósmego i dwa tysiące dwudziestego dziewiątego roku przyniosła śnieg i ciszę. Budziliśmy się do białego krajobrazu, pijąc kakao i planując przyszłość. Chcę domu, naszego, powiedział Kuba, a ja zgodziłem się. Szukaliśmy mieszkania na Żoliborzu, z ogrodem i widokiem na kanał Żerański. Wiosna. Znalezienie idealnego lokum, starego apartamentu w kamienicy z tysiąc dziewięćset trzydziestego roku, z wysokimi sufitami i parkietem. Remont był przygodą, malowaliśmy ściany na błękit, wstawialiśmy regały na książki, a Kuba projektował meble. Pierwszy wieczór w nowym domu, kolacja przy świecach, muzyka Chopina w tle. Lato, podróż po Polsce, Poznań, z jego starym rynkiem i paradą równości, Wrocław, z krasnałami i mostami miłości. W każdym mieście czuliśmy się częścią większej mozaiki. Jesienią moja książka doczekała się drugiego wydania, z przedmową Kuby, intymną, pełną ciepła. Premiera w Empiku na Nowy Świat, tłumy, autografy, a potem balet w Operze Narodowej, gdzie wirujemy w tańcu emocji. Zima, święta w naszym domu, z drzewkiem i ozdobami z Radomia. Rodzina przyjechała, matka z ciastem, brat z żoną, ojciec z butelką wódki. Rozmowy przy stole, śmiech, a potem spacer po oświetlonym Żoliborzu. Wiosna dwa tysiące dwudziestego dziewiątego roku, Kuba otworzył małą galerię, Mosty, z wystawami młodych artystów queer. Pierwszy wernisaż był sukcesem, a ja pisałem recenzję dla Wyborczej.
Lato, wakacje w Bieszczadach, chatka nad jeziorem, gwiazdy nad głowami. Tam, przy ognisku, porozmawialiśmy o dzieciach, adopcji, surogacji, marzeniach o rodzinie. Jesienią dołączył do nas pies, kundel z schroniska, bury, z kudłatą sierścią i wiernymi oczami. Na spacery po lesie bielańskim, gdzie liście szumią jak sekrety. Zima dwa tysiące dwudziesty dziewiąty i dwa tysiące trzydziesty, Nowy rok w górach, narty w Zakopanem, gorąca herbata po stokach. Tam Kuba oświadczył się, nie pierścionkiem, ale słowami, bądź moim na zawsze. Powiedziałem tak, a góry echo niosły obietnice. Rok dwa tysiące trzydziestego zaczął się od planów, ślub cywilny, cichy, w urzędzie na Placu Zamkowym, z świadkami z Lambdy. Lato, ceremonia nad Wisłą, w małym ogródku, z tęczowymi kwiatami i muzyką z gitarą. Rodzina przyszła, przyjaciele toastowali, a my tańczyliśmy do Wonderwall Oasis, wspominając młodość. Jesienią galeria Kuby rozrosła się, wystawy z Berlina i Paryża. Ja skończyłem drugą książkę o powrotach, inspirowaną nim. Zima, podróż poślubna do Włoch, Rzym, Wenecja, gelato i kanały. Tam, na moście Rialto, zrozumieliśmy, że miłość to podróż, nie cel. Wiosna dwa tysiące trzydziesty pierwszy rok, adopcja, mały chłopiec z domu dziecka, Kazio, z kręconymi włosami i ciekawymi oczami. Pierwsze dni pełne chaosu, ale i radości, spacery z wózkiem po Saskiej Kępie. Lato, rodzina na Mazurach, żagle i ogniska. Kazio śmiał się, a my czuliśmy pełni. Jesienią Kuba dostał nagrodę za design, ja za literaturę. Świętowaliśmy w restauracji z widokiem na miasto. Zima, święta z Kaziem, pierwsza gwiazdka, prezenty i kolendy. Rodzina powiększona, miłość mnożąca się. Rok dwa tysiące trzydziestego drugiego płynął spokojnie, Kazio w przedszkolu, my w pracy, wieczory przy książkach. Wyjazdy, do Gdańska na festiwal, do Krakowa na spotkanie z dawnymi znajomymi. Wiosna, Kazio powiedział tato do nas obu, a serce pękło z szczęścia. Lato, kemping w Puszczy Białowieskiej, żubry i gwiazdy. Jesienią nowa wystawa, rodzina na moście, z naszymi portretami. Zima, nowy rok z marzeniami o przyszłości. Życie toczyło się, a my w nim, silniejsi, razem. Lata mijały jak strony książki, którą piszemy wspólnie, a Warszawa rosła z nami, nowe mosty, nowe parady, nowe prawa. Kazio podrastał, z blond włosami jak Kuba, ciekawością jak moja, rysował z tatą, czytał ze mną, pytał o miłość. Dlaczego wy jesteście tacy szczęśliwi?
Odpowiadaliśmy, bo wybraliśmy się nawzajem. W dwa tysiące trzydziestym piątym roku, na dziesiątą rocznicę, pojechaliśmy do Radomia. Dom Kuby stał otworem, ojciec, schorowany, uścisnął nas mocno. Jesteście moją dumą. Matka piekła sernik, brat bawił Kazia. Lato, festiwal w Jarocinie, koncerty rockowe, namiot i deszcz, jak w Young latach. Jesienią Kuba napisał książkę o designie queer, ja, o rodzinach tęczowych. Zima, śnieg i sanki z Kaziem w lesie kabackim. dwa tysiące trzydziesty szósty rok, Kazio w szkole, my w Radzie Lambda, walczymy o edukację inkluzywną. Lato, Hiszpania, plaże i flamenco. Jesienią wystawa w Luwrze, sukces Kuby. Zima, cicha, z książką przy kominku. W dwa tysiące czterdziestym roku Kazio dorastał, a my, srebrem we włosach, spacerowaliśmy nad Wisłą, trzymając się za ręce. Próbowałem zapomnieć, szepnąłem. A ja przepraszać, odparł. Śmialiśmy się, bo życie było pełne. Miłość nie kończy się, trwa, jak rzeka.